Skuteczność śmigłowców szturmowych K pięćdziesiąt dwa i Mi dwadzieścia osiem. Kiedy spojrzymy na straty w przypadku tych śmigłowców szturmowych, są one wysokie. Tylko że te wysokie straty są to straty, które są wręcz zapisane w doktrynie użycia tych śmigłowców, kiedy są używane w sposób taki bezpośredni, kiedy są używane w działaniach, gdzie strona przeciwna ma odpowiednie środki, żeby tego typu śmigłowce zwalczać. Czyli w przypadku pola walki nasyconego przeciwlotniczymi systemami, na przykład tymi naramiennymi. Już nie mówiąc o tych bardziej skutecznych, czy też o tych o większym zasięgu. Ale te naramienne robią tutaj robotę. Bardzo często robią tutaj właśnie one robotę. I tutaj tak, te straty są wysokie. I niektórzy wyciągają z tego wniosek, że to oznacza, że tego typu konstrukcje są ślepą ścieżką, że powinno się z nich zrezygnować. Tutaj często jest to picie do pozyskania przez nas dziewięćdziesięciu sześciu śmigłowców Apache. I to jest coś, co udowadnia według tych osób, że te śmigłowce są zupełnie, całkowicie bezsensowne, że to czas, żeby z nich zrezygnować i na przykład wejść w systemy bezzałogowe, które będą właśnie nosicielami takich pepeków. No, to jest jak najbardziej słuszny kierunek w mojej opinii, tylko że taki dosyć daleko przyszłościowy. Tylko że w historii użycia tych kamowów, tych śmigłowców Mi, mamy też momenty, gdzie były one wykorzystywane w sposób troszkę inny. Też według pewnej określonej doktryny, tylko że już doktryny innej. I oczywiście mowa tutaj o wykorzystaniu ich w taki sposób, że operuje się nimi z teoretycznie bezpiecznej odległości, czyli ośmiu, dziesięciu, ponad dziesięciu kilometrów od linii styczności i wykorzystuje się na przykład pepeki o zasięgu właśnie, który umożliwia rażenie celów z tej odległości dziesięć kilometrów plus. I wówczas te kamowy stały się bardzo skutecznym narzędziem, żeby eliminować na przykład próby włamania się, próby pokonania tej strefy, y, która została umocniona, zaminowana i tak dalej, i tak dalej. I tutaj pokazuje się druga twarz, drugie oblicze tego typu śmigłowców. Czyli coś, co pokazuje, coś, co pozwala mm, im się troszkę obronić. I tak, gdyby tutaj były na przykład śmigłowce wielozadaniowe z P P K-ami, pewnie rezultat byłby taki sam, gdyby tutaj był Otokar Brzoza, no, program, który chcemy mieć, yy, czyli niszczyciel czołgów, rezultat mógłby być podobny, ale tutaj te śmigłowce szturmowe wykorzystane w taki sposób ponosiły zdecydowanie niższe straty, będąc no, w bezpiecznej odległości na przykład od tych manpadsów, czyli naramiennych pocisków przeciwlotniczych, i mogły w bardzo skuteczny sposób wykorzystywać te środki, które są na ich wyposażeniu.
Prawie bezkarnie, no nie do końca, ale właściwie bezkarnie mogły sobie eliminować te zagrożenia i dzięki temu, że one są szybkim narzędziem, można je przerzucać bardzo szybko na dosyć duże odległości, to one mogły być takim obwodem przeciwpancernym, przeciwwłamaniowym. I tu pokazała się właśnie ta wspomniana przeze mnie druga twarz tego typu śmigłowców. Czyli skuteczność zależy od zastosowania. Skuteczność jak zawsze zależy nie tylko od samego sprzętu, chociaż te możliwości jak najbardziej są ważne. No gdyby te kamowe na przykład nie miały tych pepeków, no to by nic nie zrobiły. Ale miały. I tu to, jak coś używamy, mocno przekłada się na możliwości, na uzyskany efekt. Tak samo jest w przypadku czołgów, bezzałogowców, samolotów, w przypadku wszystkiego. Jeśli używamy coś w sposób dostosowany do sytuacji, w sposób, który no, wykorzystuje zalety, a minimalizuje wady tego, co używamy, no rezultat będzie lepszy, o, może tak to nazwijmy, niekiedy wręcz rewelacyjny. A gdy używamy czegoś już według doktryny z wiedzą, że te straty będą wysokie, ponieważ takie używanie śmigłowców szturmowych, które wchodzą głęboko w terytorium przeciwnika i tu niektórzy na przykład zarzucają Apaczom, że no niektórzy mają pomysły i to nie u nas, tylko tam, gdzie się go produkuje, właśnie używać tych śmigłowców jako takie mm, głęboko wchodzące nad terytorium przeciwnika, czy w terytorium przeciwnika obwody, które będą tam eliminować różne rzeczy, priorytetowe rzeczy, to niestety straty w wyniku takich operacji mogą być wysokie. I tak było w przypadku K pięćdziesiąt dwa. Mi dwadzieścia osiem, chociaż w ich przypadku ogólnie straty w przypadku śmigłowców szturmowych, które są używane w małej odległości od strony przeciwnej, która jest wyposażona w środki, które mogą je zwalczać, są wysokie. I to jest oczywiste. Dlatego tak ważnym elementem jest używanie tych śmigłowców jak wszystkiego w sposób optymalny, dający im szansę przetrwać, przetrwać po prostu. Chociaż niekiedy większym priorytetem jest wykonanie zadania, a przetrwanie środków, które się do tego używa, jest, no, można powiedzieć tam dziesiątą rzeczą, jeśli chodzi o ważność. I tu też one niekiedy były tak wykorzystywane. Więc tak, mamy skuteczność, która zależy od tego, gdzie, w jaki sposób one były wykorzystywane. I pamiętajcie, że tak samo byłoby w przypadku Apache. Nieprawidłowo wykorzystany Apache, choćby był najlepszy na świecie, miał najlepsze systemy zakłócające, jeśli chodzi o manpadsy i tak dalej, i tak dalej. No w końcu on też poleci w dół.
To jest coś, czego się nie da wyeliminować. Wbrew temu, co się niektórym wydaje. Ale gdy tego Apache'a, czy K pięćdziesiąt dwa, czy mi dwadzieścia osiem wykorzystamy w sposób prawidłowy i będziemy mieć taką możliwość, ponieważ to też nie jest tak, że no zawsze mamy taką możliwość. Po drugiej stronie może być jakiś system obrony przeciwlotniczej o zasięgu dziesięć plus, albo po stronie, po stronie przeciwnej może być jakiś system O P L-ki o zasięgu dwadzieścia plus i wtedy no, te nasze P P ki dziesięć kilometrów plus nam nic nie dadzą, ponieważ zaraz sobie spadniemy. No to też musi być odpowiednie, muszą być spełnione odpowiednie warunki. Musimy zrobić to mądrze, wykorzystywać warunki, jakie nam zostały dane, jakie nam zostały stworzone. Ciężki temat. I właśnie chodzi, o to chodzi w tym odcinku, w tym materiale, żeby Wam uświadomić, że coś, co w jednej sytuacji może się okazać czymś, co uważamy za w ogóle bezsensowne, nic nie wnoszące, lecące z tego nieba, kiedy tylko jest taka okazja, to w innej sytuacji może być naprawdę takim game changerem, może zmienić bardzo dużo, może zatrzymać przeciwnika i zadać mu gigantyczne straty. To wszystko zależy od sytuacji, od sprzętu i od warunków, ponieważ my możemy chcieć, no ale na przykład warunki będą niekorzystne, będzie mgła, będzie nieodpowiednia pogoda i nasz śmigłowiec czy jakikolwiek inny środek po prostu nam nic nie da, ponieważ nie będziemy mogli go wykorzystać. Albo warunki terenowe będą takie, że no się nie da, albo przeciwna strona podciągnie O P L-kę i my będziemy mogli sobie tym śmigłowcem latać, ale daleko, daleko, za daleko. Więc skuteczność zależy od użycia i od warunków. I można by powiedzieć o tych śmigłowcach, o których mówię, że były super ekstra skuteczne, kiedy spojrzymy na Zaporoże i co tam się działo, ale możemy też powiedzieć, że są bezsensowne, niepotrzebne i nie działają, kiedy spojrzymy na inne y, miejsca. Uczmy się, że to nie tylko kupić, nie tylko kupić te Apache czy cokolwiek innego. My musimy się nauczyć też ich używać, musimy się nauczyć wkładania ich w ten system, żeby mogły być użyte w odpowiedni sposób. No i niekiedy trzeba sobie te warunki stworzyć. Trzeba sobie te warunki stworzyć w taki sposób, że na przykład musimy mieć gdzie oddziaływać na przeciwnika, musimy być w stanie porazić jego O P L-kę i musimy mieć na przykład uzupełnienie, na przykład tego Otokara Brzozę, Gladiusa czy drony Bezzałogowce, które też na przykład mogą mieć zasięg kilkunastu kilometrów. No a niekiedy taki dron nie musi być uderzeniowym, może być rozpoznawczym. I może na przykład podawać informacje do tego Apache'a czy czegokolwiek innego, że no tutaj o, są dwa cele. Więc się nie wychylaj, ja Ci przekażę koordynaty, Ty sobie użyj tego na przykład Brimstone'a czy czegoś innego. No i nie ryzykując, będąc tylko nosicielem pepeków czy czegokolwiek innego, będzie dobrze. No. Więc ta skuteczność zależy od tego, w które miejsce i na jaki czas spojrzymy. Na warunki, na wykorzystanie, na to, co przeciwna strona pozwala. To też jest bardzo ważna sprawa, ponieważ my możemy sobie zaplanować, wyćwiczyć, no ale tu też są rzeczy, na które nie mamy wpływu, czyli na przykład pogoda, no ale też po drugiej stronie jest ktoś, kto no nie do końca chce tym pepekiem dostać. A niekiedy niestety o tym zapominamy, że to nie jest gra do jednej bramki. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do wsparcia, na przykład poprzez postawienie symbolicznej kawy. Link w opisie. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.